Zastanów się przez chwilę, czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś próbuje sterować twoimi decyzjami, emocjami lub zachowaniem? Zgadza się, manipulacja może być subtelna, a jej skutki niezwykle szkodliwe. Ale jak rozpoznać, czy jesteś ofiarą manipulacji? Jakie sygnały powinny cię zaniepokoić, zanim będzie za późno? W tym filmie zdradzę ci 5 kluczowych znaków, na które musisz uważać. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak rozpoznać manipulanta, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych filmów o psychologii i rozwoju osobistym. Gotowy? Zaczynamy. Manipulacja to nie tylko nieprzyjemne uczucie. To strategia, którą niektórzy ludzie wykorzystują, aby kontrolować innych, zmieniać ich zdanie lub wprowadzać ich w poczucie winy, nie pozostawiając przy tym żadnych fizycznych śladów. To może dotyczyć Twoich bliskich, współpracowników, a nawet partnerów. Często nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy manipulowani, ponieważ techniki manipulacyjne są tak subtelne i skuteczne, ale nie martw się. W tym filmie pokażę Ci, jak rozpoznać manipulację, zanim zdąży wziąć kontrolę nad Twoim życiem. A jeśli czujesz, że ktoś manipuluje Tobą w sposób, którego nie rozumiesz, ten film to absolutna konieczność. Pierwszym sygnałem manipulacji jest ciągłe poczucie winy. Kiedy jesteś ofiarą manipulacji, bardzo łatwo możesz poczuć się winny za rzeczy, które wcale nie są Twoją winą. Manipulanci są mistrzami w tworzeniu wrażenia, że to Ty jesteś odpowiedzialny za ich emocje, zachowanie, a nawet decyzje. Przykład. Wyobraź sobie, że ktoś bliski, może to być przyjaciel, partner lub współpracownik, ciągle mówi ci: naprawdę mnie zawiodłeś lub to twoja wina, że się tak czuję. Tego typu komunikaty są charakterystyczne dla manipulantów. Celem tych słów jest obarczenie cię poczuciem winy i odpowiedzialnością za coś, za co tak naprawdę nie powinieneś być odpowiedzialny. Zastanów się, czy w twoim życiu są osoby, które ciągle wmawiają ci, że to ty zawiniłeś? Czy w takich sytuacjach czujesz się winny, mimo że nie zrobiłeś nic złego? Jeśli tak, to znak, że manipulator może próbować przekonać cię, że to twoja wina, niezależnie od sytuacji. Drugi sygnał to ciągłe zmiany zasad. Manipulanci nie mają stałych granic. To, co było akceptowane wczoraj, może stać się nieakceptowane dzisiaj. A co gorsza, może to nie mieć żadnego sensu. Zasady gry mogą się zmieniać w zależności od humoru manipulanta, co sprawia, że czujesz się zagubiony i niepewny siebie. Przykład. Załóżmy, że umówiłeś się z kimś na spotkanie i było to dla ciebie naprawdę ważne. Nagle bez żadnego wyraźnego powodu ten ktoś zmienia zasady i oczekuje, że zrozumiesz, dlaczego nie może się z tobą spotkać. Z czasem ta osoba zacznie czuć się uprawniona do zmieniania swoich obietnic, reguł i granic, ale to ty zaczniesz się czuć winny, że nie spełniasz ich oczekiwań. Manipulanci zmieniają zasady gry, aby wprowadzić zamieszanie, co czyni cię bardziej podatnym na ich wpływ.
Jeśli czujesz się tak, jakbyś wciąż musiał dopasowywać się do nowych reguł, to wielki znak ostrzegawczy. Trzeci sygnał manipulacji to gaslighting, czyli podważanie twojej rzeczywistości. To jedna z najbardziej perfidnych technik manipulacyjnych polegająca na tym, że manipulator celowo podważa twoje postrzeganie rzeczywistości, sprawiając, że zaczynasz wątpić w swoje wspomnienia, zmysły i percepcje. Przykład. Wyobraź sobie, że pamiętasz sytuację, w której ktoś cię oszukał. Próbujesz o tym porozmawiać, ale ta osoba mówi: nie pamiętasz tego dobrze lub to się nigdy nie wydarzyło. Powoli zaczynasz wątpić, czy to, co pamiętasz, naprawdę miało miejsce. Gaslighting jest niebezpieczny, ponieważ manipulator stopniowo burzy twoje poczucie pewności siebie, zmieniając twoje wspomnienia, aż zaczniesz wierzyć, że to ty się mylisz. To potężna technika, która sprawia, że czujesz się jak osoba z problemami psychicznymi, choć w rzeczywistości to manipulant jest winny. Czwarty sygnał to izolacja od innych. Manipulanci często starają się odizolować cię od przyjaciół, rodziny lub innych osób, które mogłyby stanąć po twojej stronie. Zaczynają stwarzać sytuacje, w których czujesz, że tylko oni są dla ciebie wsparciem, a wszyscy inni cię zawiodą. Przykład. Twoi przyjaciele nie rozumieją cię tak jak ja. Rodzina zawsze cię krytykuje, ale ja nigdy cię nie zawiodę. Tego typu komentarze mają na celu wytworzenie poczucia, że to tylko ta osoba jest prawdziwym wsparciem, a inni ludzie nie zasługują na twoje zaufanie. Izolowanie cię od innych daje manipulatorowi pełną kontrolę nad tobą i sprawia, że czujesz się bardziej zależny od niego. To bardzo niebezpieczny sygnał, na który należy uważać. Ostatni sygnał to ciągłe obiecywanie, ale brak działania. Manipulanci uwielbiają obiecywać złote góry, ale nigdy nie dotrzymują słowa. Zawsze znajdą wymówkę, dlaczego nie mogą czegoś zrobić, ale nadal oczekują, że ty będziesz im wierzyć. To prowadzi do niekończących się rozczarowań, które sprawiają, że zaczynasz wątpić w siebie. Przykład. Ktoś może ci obiecać pomoc w ważnym projekcie, potem zapewnić, że na pewno się tym zajmą, a na koniec nie pojawić się w ogóle. Z czasem zaczynasz wierzyć, że masz zbyt duże oczekiwania, a manipulant może zawsze przyjść z kolejną obietnicą, która nigdy nie zostanie zrealizowana. Jeśli rozpoznałeś któryś z tych sygnałów w swoim życiu, to może być znak, że ktoś próbuje manipulować tobą. Pamiętaj, że manipulacja to technika psychologiczna, której celem jest kontrolowanie ciebie w sposób, którego nie zauważasz. Jeśli zauważysz te sygnały, zrób krok wstecz i zastanów się, czy to, co dzieje się wokół ciebie, jest naprawdę zdrowe i konstruktywne. Pamiętaj, twoje emocje, granice i potrzeby są ważne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o psychologii manipulacji i jak radzić sobie z manipulantami, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli masz doświadczenia z manipulacją lub chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami, napisz komentarz poniżej. Pamiętaj, że ty zasługujesz na szacunek i zdrowe relacje. Do zobaczenia w kolejnym filmie.